Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Gerus. Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat nowego matchmakingu, yy, które wprowadza Valve, oczywiście do Counter Strike Global Offensive. Yy, I na czym ten nowy matchmaking będzie yy, polegał? Będzie to tak jakby osobny matchmaking dla osób, które swoje konto yy, Steam po prostu połączyły z telefonem, tak? To znaczy, że przy wymianach lub przy logowaniu korzystają z tego mobilnego, mobilnego tokenu. Tak, no i w ten sposób też zabezpieczają bardziej e, swoje konto. Także to będzie ten nowy matchmaking, który będzie dostępny tylko dla tych osób, które e, w ten sposób swoje konto zabezpieczyły, które połączyły z <clears throat> telefonem. Oczywiście z jednym numerem telefonu można powiązać jedno konto, także e, będzie to na pewno matchmaking, na którym będzie mniej smurfów i znacznie, znacznie mniej smurfów i znacznie mniej cheaterów. A dlaczego? No, wydaje mi się, że nikt nie będzie chciał wydawać pieniędzy, tracić czasu na, na nową kartę SIM na telefon, tylko po to, żeby sobie, nie wiem, pocheatować albo no, chociażby posmurfować, tak? Także taki to będzie ten nowy matchmaking, Prime, Prime Account Matchmaking, czyli matchmaking głównych kont. Jest on oczywiście na razie w fazie beta i wystartuje później, kiedy ta faza beta się zakończy, kiedy w tej grupie Prime, kont Prime, tak, nie wiem jak to dokładnie przetłumaczyć na polski, czyli głównych kont zweryfikowanych, będzie wystarczająca ilość graczy, żeby można było, <clears throat> można było sobie tak grać, to znaczy, że te matchmakingi, matchmakingi będą dużo bardziej takie sprawiedliwe, tak, nie będzie takiego, no nie będzie na przykład, że przeciwna drużyna to pięciu smurfów, tak, no i przegrywamy ten mecz szesnaście do zera, spadamy z rangi, jesteśmy e, niezadowoleni i przestajemy grać C S A. Tak samo będzie z cheaterami, będzie ich znacznie mniej, znacznie mniej, no chyba że wszyscy cheaterzy to bogacze, którzy, no, no czy ja wiem, czy bogacze, no ludzie, którzy mogą sobie kupować kartę SIM prawie co, co, codziennie, tak, i po prostu sobie wsadzać do telefonu oczywiście. Także tak będzie wyglądał ten, ten nowy matchmaking. Ja już sobie do niego tutaj dołączyłem, do tego Prime Account Matchmaking. Jak włączycie C S A, może, jeżeli połączyliście swoje konto, to powinniście mieć nad swoim nickiem taką właśnie ikonkę, tarczę ze strzałami. Ja tu teraz właśnie sobie zrobiłem screena, którego będziecie widzieć w filmie. I wystarczy tutaj kliknąć, tutaj możecie sobie oczywiście wszystko przeczytać po angielsku.
E, no i klikacie upgrade i, i, no i, no i jest, jesteście zweryfikowani, jesteście zapisani do tej grupy Prime Account. E, jeżeli się pomylicie, to w ciągu bodajże czterdziestu ośmiu godzin możecie, jeżeli to nie było konto wasze główne, tak, tylko jakieś drugie, to możecie się po prostu odłączyć w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, bodajże, czy tam dwunastu, nie wiem, ale, ale można e, odłączyć e, od tego. E, no i potem można, po, jak już miną, minie ten czas wyznaczony na odłączenie, to można po pół roku, e, po pół roku sobie e, drugie konto, inne konto, znaczy się na ten, na ten telefon zarejestrować, na ten numer, tak? Czyli zmienić. Także no, wydaje mi się, że to dobry pomysł. E, dobry pomysł. Czekam, kiedy, kiedy zacznie to działać, kiedy wystarczająca ilość graczy się do tego zapisze. No, także to by było na tyle. I pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, bo to sprawi, że będzie dużo więcej filmów, na pewno. Tak, nie, nie będzie, nie będzie trzeba czekać na film kilka miesięcy. Także ja zabieram się za nagrywanie dla was innych filmów. E, to taka nowinka z ostatniego, z ostatnich e, update'ów. E, także to by było na tyle. Na razie, cześć.